Witam, witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj cudowny dzień, wspaniała energia, cudowny dzień do inspiracji, do tworzenia, do pracy. Mam nadzieję, że wasz poziom energii dzisiaj jest dziesięć. Dzisiejsza poranna transmisja, możecie mnie oglądać na YouTubie i w grupie Zakątek Aniołów. Witam serdecznie. Kto mnie nie zna, jestem Wróżka Anila. Monika Lasota-Szaje, dzień dobry. Dostaje Moniczka ode mnie pytanie, bo jak wiecie, mamy taki zwyczaj, że trzy pierwsze osoby, które mi powiedzą zawsze dzień dobry, zawsze dostają ode mnie <laughs> prezenty. A dzisiaj w ogóle mamy wspaniały dzień. Każda osoba, która dzisiaj do mnie czy zamówi pytanko, czy będzie dzwoniła, dostaje ode mnie prezent, moi drodzy. Dostaje ode mnie prezent. Renatka Kozłowska-Feki, dzień dobry. Renatka dostaje pytanie. I nie wiem, kto mi mówi dzień dobry z Zakątka Aniołów, bardzo mi przykro, bo tutaj mi się nie pokazują, nie pokazują mi się osoby. Monika Łukasiuk, dzień dobry. Monika dostaje ode mnie medytację. Proszę bardzo, szanowne panie, aby <laughs> po skończonej transmisji bardzo proszę uprzejmie o, bardzo proszę uprzejmie o kontakt tutaj do mnie. Mam nadzieję, że wasz poranek już się cudownie zaczął, wspaniale. Jest przepiękna aura, chociaż u mnie troszeczkę pochmurno, ale ważna jest energia, którą mamy w sobie, a nie rodzaj pogody, bo pogodę zawsze mamy. Już tak przeglądam wasze, już przeglądam wasze tutaj, moi drodzy, wiadomości. Będę, tak, będę prosić o takie krótkie filmiki na YouTubie z odpowiedziami. Będę wam nagrywała. Wczoraj zaczęłam nagrywać. Nie jestem może <laughs> świetną youtuberką, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o nagrywanie, ale uczę się codziennie. Uczę się codziennie i będę też nagrywała na wasze pytanka odpowiedzi jak najbardziej. Możecie to znaleźć w sekcji na YouTubie Short, ale też ustawiam na tego Facebooka nieszczęsnego i też w grupie, w grupie tutaj właśnie, w grupie, w grupie Zakątek Aniołów. Zapraszam Was serdecznie. Kto mnie nie zna, jestem Wróżka Anila, właściwie jestem jasnowidzem, medium. Mam nazwę Wróżka, dlatego że też karty mi pomagają w mojej pracy, jak najbardziej, ale głównie, głównie jestem osobą, która widzi bez kart, więc tutaj nie ma żadnego problemu. I tutaj, co my tutaj mamy? Tutaj się jedna pani na mnie denerwuje. W poniedziałek rano już właściwie zaczęła wczoraj pisać, gdzie jest mój horoskop Horoskopy się, kochani, wgrywają. Czasami ten internet jest szybszy, czasami jest wolniejszy. Szczególnie, że wczoraj była niedziela. Ja też mam prawo do odpoczynku. I ja to tak nazywam, nie jestem barem szybkiej obsługi po prostu. Horoskop zawsze jest nagrywany indywidualnie, więc czasami trzeba poczekać po prostu tutaj w tym sensie. Zazwyczaj są tego samego dnia, jak najbardziej dla Was te horoskopy, ale czasami niestety trzeba chwileczkę poczekać. Zresztą widzicie, że ja się staram, jak tylko mogę, ale ja muszę dbać o siebie przede wszystkim. Jak jestem, jak jestem zmęczona, to po prostu odwołuję czy rozmowy, czy po prostu no, nie pracuję w takim kontekście, więc moi drodzy, nie denerwujcie się, tylko zapytajcie siebie w duszy, dlaczego ja się tak denerwuję na kogoś, kto mi czegoś w tym momencie nie daje. Dlaczego jestem taka niecierpliwa? Co jest źródłem tej mojej niecierpliwości i czy w ogóle warto się denerwować, bo wcześniej czy później i tak dostaniecie ten horoskop, tutaj, tutaj nic się nie zawali, jeżeli chodzi o to, a ja tak, ja tak uważam, że muszę, jeżeli coś robię, to chcę to robić porządnie, a nie, a nie tak w takim kontekście, że po prostu odwalić swoją pracę i sobie pójść dalej. Więc proszę się przyjrzeć swojej niecierpliwości, swojej nerwowości przede wszystkim. Uwierzcie, że są <laughs> klienci, co pięć minut mogą wysłać mi wiadomość, a kiedy będzie odpowiedź, a kiedy będzie horoskop. Ja już się do tego przyzwyczaiłam, ale też często nie odpowiadam na takie pytania, z tego względu, że to też jest czas po prostu tutaj, a na mojej stronie, jeżeli poświęcicie uwagę, niektórzy, niektórzy czytają stronę i czytają wiadomości, jest napisane, że zazwyczaj horoskop jest tego samego dnia, ale może zdarzyć się z przyczyn niezależnych, czyli na przykład mój poziom energii, czy dzień, czy zmęczenie, że może być na przykład następnego dnia, czy po prostu tutaj później. Więc bardzo proszę o cierpliwość i niedenerwowanie się, bo to, bo to po prostu po co się denerwować, trzeba tak spokojnie do wszystkiego podejść. Mnóstwo mam dobrych wiadomości oczywiście od Was, jak najbardziej. Tutaj Pani Kasiu, z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że jest Pani wielka przez duże W, po rytuale oczyszczenia czuję się inaczej, bardziej pozytywnie patrzę na życie. Pomogłam Pani odzyskać wiarę w siebie. Korzystałam z Pani usług już kiedyś i wiele rzeczy się już sprawdziło. Dosłownie, nawet miesiące się zgadzały. Czekam teraz, jak rozwiążą się moje sprawy sercowe. Pozdrawiam serdecznie i ja też. Bardzo miła wiadomość.
No, często jest tak, że kiedy wysyłamy reiki czy robimy oczyszczanie, zdecydowanie dużo rzeczy się rozwiązuje, ale to tak jak mówię, często też jeżeli mamy jakieś rzeczy głęboko w sobie, w duszy, to nie rozwiązuje tematu. Tutaj trzeba po prostu, trzeba po prostu też, moi drodzy, zrobić taką pracę nad sobą, zapytać się, czym jest źródło, dlaczego. Ja to nazywam, <laughs> musimy sformatować nasz czasami umysł, bo te nasze przekonania o nas, które tworzą energię, które tworzą czasami pewne jakby emocje, które są u nas zamknięte w ciele, jako traumy, jako takie programy, które nami kierują. Owszem, one są oczyszczone w pewien sposób, ale to, może to działać na krótką chwilę, bo jeżeli my nie przeprogramujemy siebie, nie zmienimy swoich nawyków, pewnych rzeczy, tylko będziemy uciekać od tego, no to niestety nic z tego nie będzie. Znaczy będzie, ale na chwilę po prostu tutaj, tutaj, tutaj sobie zdecydowanie. Jak poczuć aniołów? Tutaj się pyta jedna osoba. Zdecydowanie. Anioły wspierają, anioły zmieniają energię i często nas napełniają właśnie wzruszeniem, ale też otwierają serce. Często możemy właśnie, kładąc rękę na naszym sercu, poczuć właśnie tą wibrację, uspokoić myśli przede wszystkim. Wtedy też aniołowie nas uspokajają i po prostu tak jakby napełniają spokojem, światłem, harmonizują właśnie jakby energię przede wszystkim. I można dostać albo w tym momencie, albo za chwilę, albo za jakiś czas, bardzo krótki zresztą, właśnie znak, przekaz. Zapraszam Was właśnie, zresztą moją rolą, moją rolą jest Was po prostu łączenie z aniołami. I tutaj pytacie się, dlaczego odchodzi osoba z mojego, z mojego życia? A mi się od razu to pojawia, dlaczego chcesz, dlaczego chcesz bardzo, żeby ta osoba toksyczna została w twoim życiu? Przede wszystkim, dlaczego chcesz, żeby osoba, która ciebie zdradza, oszukuje, która manipuluje, żeby została po prostu jakby w twoim życiu? Dlaczego? Dlaczego chcesz? Bo, bo boisz się. Często takie zerwania, jakby zerwania czy rozstania nie budzą u nas tak jakby żadnej jakby wątpliwości. W pewien sposób są bolesne, ale z drugiej strony są ulgą. Czasami nawet sami prosimy Boga czy źródło, żeby rozwiązała problem i pokazała prawdziwą twarz danej osoby przede wszystkim. Często pewnych rzeczy też może do końca nie planujemy, ale podświadomie chcemy, żeby się uwolnić od tej osoby i żeby ta osoba po prostu no, pokazała takie prawdziwe intencje, bo czujemy, że coś jest nie tak, że Może nie planujemy czegoś, może nam się wydaje, że kochamy tą osobę, ale tak naprawdę nie kochamy i w pewien sposób tak jakby chcemy uwolnienia, chcemy pokazania prawdziwej natury tej osoby. Ale często niestety do mnie często wracają klienci, którzy rozpaczliwie chcą, żeby ta osoba została. To tak jakbyśmy, to tak jakbyśmy sobie powiększali ranę, która po prostu tutaj, która się gdzieś jakby otworzyła w takim kontekście. O, coś mi tutaj ekran gaśnie. I często wtedy ta osoba zadaje sobie pytanie, co zrobiła źle, przede wszystkim bez końca. Ja to nazywam tak, jakby chodziła wiecznie po jakimś zgorzelisku czy cmentarzysku, po prostu obwiniała się za coś, czy w ogóle nie puszczała tego przede wszystkim, jeżeli chodzi o to. Często jest tak, że Bóg nie może patrzeć na to, że nas ktoś skrzywdzi, albo oszukuje, albo zdradza i w pewnym momencie robi ostre cięcie. I robi takie ostre cięcie, że świat się wywraca do góry nogami i ziemia się <laughs> rozstępuje w pewnym momencie i następuje oczyszczenie, spustoszenie. Ta osoba bardzo mocno wylatuje z naszego życia, bardzo czasami brutalnie w pewien sposób, ale potem jest cisza, spokój. I potem się pojawia ta osoba, ta osoba, która nas ceni, która nas kocha, która nas szanuje, która nas obsypuje prezentami przede wszystkim. Więc nie trzymajmy trupów na siłę, nie trzymajmy tego na siłę. I nie zadajcie, nie zadawajcie, nie obwinajcie się do końca, co zrobiłam źle. Nie chodźcie po tych właśnie cmentarzyskach, takich po prostu pogorzeliskach. No, często te pytania jakby pojawiają się tak naturalnie, one tak przepływają i przede wszystkim i zadajecie sobie pytanie, co mogliście zrobić, żeby ich zatrzymać przede wszystkim w takim kontekście, ale czy warto, czy warto zatrzymać osobę, która ciebie zdradza, która ciebie oszukuje, która gdy ty pracujesz, ona ciebie po prostu zdradza, czy korzysta z twojej władzy, czy z twoich pieniędzy, czy z różnych innych rzeczy, po prostu po to, żeby ta osoba była w tym, nie wiem, w tym domu, czy w tym, bo się boisz na przykład samotności. Ból, który często jakby przechodzimy od duszy, też może nas bardzo wiele rzeczy, moi drodzy, nauczyć. Może nas nauczyć przede wszystkim i bardzo często pokazuje tak naprawdę, na ile jesteśmy silni i na ile kochamy siebie i swoje życie, na ile mamy szacunku do siebie przede wszystkim, jeżeli chodzi po prostu o siebie i na ile daliśmy się wkręcić przez daną osobę w coś, co właściwie nie było jakby nami. I nie można się obwiniać, bo w życiu mamy po prostu jakby etapy tutaj i ja gdzieś głęboko wierzę, że po prostu my jako dusze, no przyszliśmy z pewnym planem, żeby czegoś doświadczyć, żeby czegoś się nauczyć przede wszystkim.
I tak dalej, więc no, to jest, to jest na co dzień. <clears throat> Często takim właśnie <clears throat> lekarstwem na złamane serce, na złamaną duszę jest wzrost. Jest po prostu zostawienie tego, już nie chodzenie po tym pogorzelisku, nie trzymanie tych ran, nie pielęgnowanie tych ran, przede wszystkim takie właśnie wewnętrzne wycofanie się z tego smutku, zrozumienie tego źródła, bo że właściwie tak jakby sami chcieliśmy, bo już mieliśmy dość z jednej strony tutaj, ale z drugiej strony jakby ujawniła się prawda tej osoby przede wszystkim i nie można tak wiecznie ubolewać, opłakiwać tej osoby, tej nieobecność po prostu sobie w takim kontekście, jeżeli chodzi o to, trzeba się zaopiekować sobą, swoim życiem przede wszystkim, tak jakby otworzyć się na możliwości zrozumienia życia, zrozumienia tego, co jest po prostu tutaj jakby tego, a ta pustka zawsze się czymś fajnym wypełnia, to jest bardzo ważne i w tej pustce właśnie mm, wzrastamy na tej zasadzie. Nie bądźmy, nie bądźmy takimi, powiem, zlewiskami dla ludzi właśnie, nie tkwicie w takich toksycznych związkach, w takim hardshipie życia, no i nie chodźcie już po tych zgorzeliskach, w takim, ja to nazywam takie cmentarzysko, że tam już, tam już po prostu jest ciemno, tam już jest trudno w ogóle w takim kontekście, tam jest bardzo toksycznie, po prostu zostawcie tą energię. No i oczywiście mam wiele pytań, ale zajmę się teraz horoskopikami, zrobię filmiki i na ten temat i będę pisała. Tutaj pytacie się, czy dzieci widzą aurę, co wspiera reiki. Dobrze, zgadza się, po prostu dobrze. Dzisiaj mamy w promocji układ partnerski, moi drodzy. Tutaj prosicie mnie o to właśnie, więc ułożyłam dla Was, tak sobie pomyślałam dzisiaj rano, ułożyłam dla Was mój autorski układ partnerski właśnie, w jaki sposób postrzega Ciebie jakby partner, co wzmacnia, co osłabia, jakie są obawy, na co, na kogo uważać. Jeżeli chcecie taki rozkład partnerski na Wasz związek, to proszę do mnie napisać, moi drodzy. I dzisiaj Wam daję oczywiście prezenty bardzo fajne. Do tego będzie potrzebne imię i może być data też urodzenia partnera albo zdjęcie, moi drodzy. Dobrze, zobaczmy sobie, jaki dzisiaj będzie dzień dla Skorpionika, a wydajcie swoje znaki, moi drodzy. Już nie będę następnej wiadomości czekała, czytała, bo mogę siedzieć tutaj, a czas płynie. Zobaczmy sobie, jak wygląda dzień dla Skorpiona.
No proszę, jaki piękny, zobaczcie. Tutaj mnóstwo nowych możliwości, inspiracji, mnóstwo pracy przede wszystkim i też takich spraw uporządkujących. Bardzo fajny dzień. A jak tutaj dzisiaj będą biznesy dla Skorpiona? Bardzo dobrze. Wzrasta, energia wzrasta, energia tutaj, mamy nowych klientów, nową, nowe tutaj możliwości przede wszystkim. W życiu uczuciowym mamy prezenty, mamy dobre energie, jeżeli chodzi o to. I zobaczmy sobie, co anioły dzisiaj mówią. No proszę, zobaczcie. Skorpiony, jesteś powołany do rzeczy wyższych. Łączenia z aniołami, swoją duszą, z energią przede wszystkim tutaj. Piękna karta mediumship. Ona mówi o, o nauce, ona mówi o prawdzie, ona mówi o tym, że <clears throat> przede wszystkim przed tobą się nie tylko otwierają nowe drogi, nowe drzwi wzrostu, działania, ale też łączenia ludźmi, też uzdrawiania. Dobrze, kogo my tutaj mamy? Raczka. Dobrze. Raczka. Czy ja mam dalej jakieś wiadomości? Tutaj widzę, że przychodzą. Co tutaj dalej pytacie? A już nie będę czytała tych wiadomości, chociaż to jest bardzo ładne. O, proszę bardzo. A już dobrze. Tutaj bardzo fajny dzień macie po prostu tutaj raczkę, aczkolwiek bardzo silna emocjonalność. Ktoś was wkurzy koło południa, między dwunastą a szesnastą będzie ktoś was wkurzał. Duża uwaga tutaj na emocje. Raczki są często takie nadwrażliwe właśnie w pewien sposób, jeżeli chodzi o to. Ogólnie bardzo fajny dzień, przede wszystkim na kreację, na myślenie właśnie o jakichś takich sprawach. Jeżeli chodzi o pracę, o biznes, tutaj y, mogą być jakieś zmiany. Te zmiany nadchodzą bardzo mocno tutaj, jeżeli chodzi do raka. One są takie delikatnie y, po prostu tutaj y, takie zaznaczone na tej zasadzie. Jeżeli chodzi o finanse, może być jakieś spore, spore dzisiaj wydatki, mogą jakieś przyjść. W życiu uczuciowym fajna energia, aczkolwiek ktoś was może bardzo mocno zasmucić. I cóż mamy? Pracujcie właśnie dzisiaj dużo z naturą, jest tak cudownie, pięknie, te wszystkie kwiaty, wszystkie rośliny kwitną, korzystajcie z tego. Dobrze, byczka, dobrze, zobaczymy sobie, co tam u byczka. A ja Wam jeszcze dam troszeczkę kart, moi drodzy, możecie pisać serduszka na kartę, kto będzie miał szczęście, dostanie ode mnie dzisiaj piękną kartę na poniedziałek. Byczek. Byczek dzisiaj też będzie bardzo emocjonalny. Coś się może Was dzisiaj zszokować albo wywrócić Wasz dzień do, do, do góry nogami. W pracy bardzo fajnie, będą przychodziły takie rzeczy, dobre wiadomości, jeżeli chodzi o takie rzeczy w takim kontekście. Bardzo fajna energia, jeżeli chodzi tutaj o w ogóle o sprawy uczuciowe. Ktoś Wam sprawi przyjemność, zaskoczy Was.
I karta, piękna karta. Pomyśl dzisiaj o ochronie, o wzmocnieniu naszej aury. Ta nasza aura powinna być pokryta światłem, ona powinna być taką zbroją, taką tarczą też ochronną, gdzie ten przepływ energii jest bardzo dobry. Karm się tą dobrą energią. Dobrze. Nie widzę osób, które są w zakątku aniołów, nie wiem kto pisze, więc może piszcie imię po prostu tutaj, ale widzę osoby na YouTubie. Renatka Kozłowska, dla Ciebie, zobacz, piękna karta uzdrowienia Archanioła Rafaela. Cudowne dzisiaj uzdrowienie idzie na po prostu tutaj dzień. Angelika Knapik, dla Ciebie, poproś anioły o pomoc w tym, pomoc, poproś anioły o pomoc w tym zdecydowanie. Marta Gehart, Martunia, dla Ciebie kochana, karta tutaj ochrony rodziców, przede wszystkim wsparcia, która się pokazuje. Kasia Dobryłko, dla Ciebie piękna karta, prosisz i jest dane, zobaczcie. Ten wszechświat, ci aniołowie nam, nas tutaj wspierają, nam często pomagają przede wszystkim, to jest bardzo tutaj ważne. Monika Łukasiuk, jesteś ziemskim aniołem, który tutaj przyszedł właśnie na ziemię, żeby pomagać, żeby koić. Renatka Kozłowska-Fekich, taka dzisiaj silna nadwrażliwość. Moi drodzy, muszę powoli kończyć, bo za momencik będę miała rozmowę z Wami, zaczynam. Będę Wam nagrywała krótkie filmiki, obserwujcie mojego YouTube'a. Możecie, możecie nawet polubić, <laughs> polubić mojego YouTube'a. Możecie także udostępnić filmiki, moi drodzy. Możecie, tam jest taki, to jest taki, tam jest taki dzwoneczek, tam trzeba taki dzwoneczek wcisnąć, żeby były powiadomienia o filmikach. A ja dzisiaj będę pisała dla Was, będę Wam robiła horoskopiki dalej, będę z Wami rozmawiała, a może nawet wieczorem będzie wieczorna transmisja z kartami. Zobaczymy, jak będzie dzień, przede wszystkim tutaj szedł, jak najbardziej. I zapraszam Was na poranne transmisje. Marta Gehart mówi, że ma dzwoneczek. <laughs> Tak, tam trzeba wcisnąć taki dzwoneczek, zdecydowanie. Tutaj. Może być może będzie, być może będzie poranna, będzie, jutro na pewno będzie poranna transmisja, przede wszystkim tutaj z, z kartami. Nie mogę Wam powiedzieć, o której godzinie, bo ja lubię takie ruchome godziny, czyli jak już się tak przygotuję, to wtedy jest, ale tutaj będę Wam nagrywała dzisiaj odpowiedzi na Wasze pytanka, na Wasze tutaj dylematy w krótkich filmikach. Zapraszam Was serdecznie, a jeżeli chcesz powiadomień, naciśnij dzwoneczek. <laughs> Życzę Wam cudownego, wspaniałego dnia. Z tego, co widzę, bardziej chyba lepiej jest mnie oglądać na YouTubie, z tego względu, że widać właśnie osoby. Natomiast te osoby, które mnie oglądają z Zakątka Aniołów, nie mogę Wam dać karty, bo nie widać. Życzę Wam cudownego, wspaniałego dnia.